Teraz chciałabym, żeby panowie powiedzieli coś o swoich programach wyborczych i pan Mateusz na pewno chciałby to zrobić jako pierwszy.
Obiecuję zmianę jakościową rządów w Wadowicach. Chcę nie tylko dokonać zmiany generacyjnej, co widać już w liczbach pokazujących w jaki, statystykę naszego komitetu wyborczego, czyli jakich mamy kandydatów. Zauważcie Państwo, że w naszym komitecie wyborczym mamy najniższą średnią wieku. Ta średnia wynosi dzisiaj trzydzieści osiem lat. Więc jest to, jest to średnia naprawdę niska w porównaniu do innych komitetów. Więc już sama ta, sam ten jeden parametr pokazuje, przepraszam Zbyszek, ale nie sprawdzałem, nie sprawdzałem waszej średniej. Natomiast, natomiast w naszym komitecie dominują też kobiety, znaczy dominują, no jest, nas, jest ich blisko połowa. Dominują ludzie, którzy mają wyższe wykształcenie. Więc tym samym pokazujemy, że chcemy coś zmienić, chcemy zaproponować coś innego, coś, czego wcześniej nie było. Nasza gmina ma ogromny potencjał, ale ten potencjał jest marnotrawiony. Ja przez cztery lata miałem bliski kontakt z mieszkańcami. Prowadziłem dyżury dla mieszkańców, odwiedzałem wszystkie zebrania wiejskie. Cały czas byłem na ulicy, tam próbowałem akcjami ulicznymi aktywować, aktywować inicjatywy mieszkańców, aktywować ich świadomość, spowodować, żeby ludzie zaczęli myśleć o swojej gminie. Dlatego mój program opiera się przede wszystkim na zaspokajaniu tych potrzeb mieszkańców, które poznałem przez cztery lata. Nie będę proponował żadnych inwestycji wydumanych, jak ja to nazywam. Nie będę proponował rzeczy, które będą kosztować gminę dodatkowe pieniądze, centrów sportu, żeby ściągać na nasz teren wybitnych sportowców. Jako burmistrz obiecuję, że powołam specjalne ciało, konwent, grupę doradczą, która przeprowadzi kompleksową ocenę studium i przygotuje studium kierunków rozwoju naszej gminy. Pokażemy te obszary, w których powinniśmy się rozwijać i w jaki sposób powinniśmy się rozwijać. Pokażemy te zmiany, które musimy zaproponować, żeby odpowiednio uregulować ruch w mieście, stworzyć obszary dla inwestycji mieszkaniowych, obszary dla inwestycji gospodarczych, dla inwestycji przemysłowych. Chcę sięgać po szerokie grono doradców i chcę budować, korzystając z ludzi, którzy już w Wadowicach są, którzy chcieliby to robić, którzy chcieliby pomagać rozwijać się gminie, chcę budować tego typu ciała doradcze w celu rozwiązywania tych problemów. I teraz wracamy, wracam szybko do problemu korków. Mówi, mówi się o tym, starosta podaje przykład, jego celem działania, jego pomysłem na rozwiązanie problemu jest Beskidzka Droga Integracyjna. Sięgnąłem, mam tutaj odpowiedź z trzydziestego września Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Beskidzkiej Drogi Integracyjnej nie będzie, w przynajmniej do dwa tysiące dwudziestego roku. Wobec tego opowiadanie dzisiaj, że rozwiąże się problem transportu budową, szybką budową Beskidzkiej Drogi Integracyjnej, abstrahując od problemu uzyskania przez nią, przez tą inwestycję decyzji środowiskowej, co jest niezwykle kontrowersyjne i w obecnym przebiegu ta droga będzie szkodzić Wadowicom, a nie sprzyjać.
Opowiadanie, że rozwiążemy sobie problem transportu Beskidzką Drogą Integracyjną, to są bajki. Bajki na potrzeby wyborów. Zauważcie, że ta droga znowu wraca przed wyborami. Z drugiej strony, oczywiście ktoś może powiedzieć tak, to nie chcesz Beskidzkiej Drogi Integracyjnej, ale rzeczywiście chcę. Ale zwróćmy uwagę na to, że Beskidzką Drogę Integracyjną w innej formie, o czym już mówiłem, mamy. To jest kolej. To jest linia kolejowa, która łączy Bielsko, a Kęty, Andrychów, Wadowice, Kalwarię Zebrzydowską z Krakowem. To jest magistrala transportowa, którą możemy wykorzystać i o nią należy dbać. Więc moim priorytetem będzie kolej. Dlaczego? Tutaj pani wicestarosta się śmieje. Śmieje się dlatego, że pewnie nie zna regionalnego programu operacyjnego dla Małopolski, w którym kolej jest priorytetem. Jeżeli chcemy z tego programu uszczknąć miliony złotych,
Ale przepraszam bardzo, ja proszę kandydata na burmistrza, żeby nie obrażał widowni. Proszę dyskutować, ale bez obrażania widowni.
Spokojnie, proszę Państwa.
bardzo mi przykro, panie Grzegorzu, ale yy, przeszkadzanie i śmianie się z tego, co mówi kandydat na burmistrza, też jest w pewnym sensie obraźliwe.
Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Przepraszam.
Nie uważa pan?
Dziękuję. Proszę pana starostę, by nam powiedział o swoich planach.
Mówimy o przyszłości Wadowic. Ja chcę tylko Państwu pokazać dwa dokumenty. Ten jeden dokument to jest program rozwoju Wadowic i gminy Wadowice na lata dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące osiemnasty. A ten dokument to są postulaty pana doktora Mateusza Klinowskiego. Czas na przeczytanie tego dokumentu to ja szacuję około dziesięć minut. Czas na przeczytanie tego dokumentu to jest ponad godzinę, a możemy na ten temat, na temat spraw i problemów, które są tutaj zawarte, rozmawiać godzinami. Ze wszech miar chcę powiedzieć, że ten program jest y, realny i y, można go realizować przy pomocy środków nie tylko z budżetu gminy, ale również środków z, z przyszłej perspektywy unijnej, z perspektywy dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty. Najważniejszym punktem, i który zazębia się z poszczególnymi rozdziałami tego programu, to jest, proszę Państwa, gospodarka. Ten program zawiera informacje o gospodarce, o komunika-, komunikacji, o transporcie, o sporcie, o turystyce. E, przedstawiamy tam również kwestie kulturowe, oświaty, również zarządzanie kryzysowe, również współpraca z organizacjami pozarządowymi. To są wszystkie te ważne z punktu widzenia funkcjonowania gminy obszary. Jeżeli chodzi o konstrukcję tego programu, to nie jest to program futurystyczny. To nie są jakieś nasze mrzonki. To są realne rzeczy, które w tym programie są zawarte.
Dziękuję bardzo.
A jaki pan ma pomysły na Wadowice?
Ja mam dwie strony, niecałe. Też za darmo, sam robiłem. Ja przeczytam, to jest krótkie. Trzeba zmienić całkowicie filozofię sprawowania władzy. Ja tu mam filozof przed chwilą. Po, transform, po transformacji ustrojowej w osiemdziesiątym dziewiątym roku uczyliśmy się demokracji w wydaniu samorządowym. Ja jestem lewicowy, nie należę do żadnej, do Towarzystwa Miłośników Ziemi Wadowickiej, gdzie jestem prezesem tylko, ale mam poglądy lewicowe, zawsze miałem lewicowe, bo dla mnie dobro człowieka było przede wszystkim, a później Ducha Świętego oraz innych. Prowadzi to do dyktatury administracji, której na co dzień doświadczamy choćby w polityce zarządzania państwa. Samorząd winien nas także i przed tym bronić. Główną atrakcją Wadowic jest postać papieża. Dla mieszkańców to nie tylko splendor, ale wymierny zysk. Miasto jest od lat celem turystyki i to nie tylko pielgrzymkowej. Zawsze znaczyło jako centrum administracji, szkolnictwa, przemysłu i handlu. Wadowice poprzez życzliwe i rozsądne działania samorządu mogą stać się atrakcyjne osadniczo, by tu jednak zamieszkać, a nie migrować. Wadowice, według mnie, to nie strefy przemysłowe i inkubatory przedsiębiorczości czy supermarkety, które zniszczą atrakcyjny turystycznie pejzaż małomiasteczkowy, ale życzliwość samorządu dla ochrony rodzinnego handlu, małej przedsiębiorczości i usług, zwłaszcza w kierunku podnoszenia jego walorów turystycznych i obsługi turystów. Centrum miasta poprzez, no to są już szczegóły takie, ale ja uważam, że jesteśmy w stanie zachować tą atrakcję w postaci takiego późnogalicyjskiego, rozwiniętego miasta. Nie pchać się w, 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 w uprzemysłowianie tego, tej enklawy, którą nam historia zostawiła, a nawiasem mówiąc, tak sobie pomyślałem, że szkoła rolnicza, to już jest do, do powiatu, ale z gminą Tomice, szkoła rolnicza posiada potężne tereny. Przy zmianie planu zagospodarowania przestrzennego gminy Tomice jest tam szansa zrobić poza obrzeżem miasta strefę ekonomiczną. No to tyle, dziękuję, wesołych, przepraszam.
A teraz, proszę Państwa, przejdziemy do kolejnego punktu. Ja wstrzymam się od zadawania pytań, chociaż mam mnóstwo do kandydatów pytań, bo widzę, że sami panowie chcielibyście chyba z sobą porozmawiać. Który z panów zaczyna? To może ja wybiorę pana starostę.
Chciałbym moje pytanie skierować do y, pana Mateusza Klinowskiego jako kandydata na burmistrza. Chciałbym zapytać, w jakich obszarach I z jakich osi priorytetowych chciałby Pan zabiegać o fundusze na inwestycje w gminie Wadowice, w jakiej wysokości i na jakie inwestycje?
To, co głównie powinniśmy, po co głównie powinniśmy sięgać, to jest to, o czym mówiłem, kolej. Kolej, tam będą ogromne pieniądze do wykorzystania. Starostwo, burmistrz do tej pory kolej traktują po macoszemu. Rozpoczęły się teraz obiecanki Beskidzkiej Drogi <laughs> Integracyjnej, a ogromna szansa przychodzi nam koło nosa. I proszę Państwa, tutaj mam dla Was dobrą wiadomość. W moim komitecie Wolne Wadowice znajduje się osoba, której projektem właśnie dla wsi Chocznia, wsi, z której pan starosta pochodzi, jest pozyskanie środków właśnie z Funduszy Operacyjnych dla Małopolski w celu odnowy niezwykle cennego budynku, budynku starej szkoły w Choczni, budynku, którego pan starosta ratować nie chciał lub nie umiał, a gmina Wadowice postanowiła go sprzedać. Więc my mamy pomysł, jak wykorzystywać te fundusze, wiemy, jak to robić, nie będziemy się przechwalać, że będziemy to robić sami, w dwójkę. Stworzymy odpowiedni dział, zatrudnimy ludzi, którzy się na tym znają. To ci ludzie będą pozyskiwać środki z małopolskich funduszy i nie tylko z tych funduszy, dlatego że będą to specjaliści, którym będziemy za to dobrze płacić.
Ja, ja chciałbym zapytać,
Bo pan, pan... Ja prowadzę i proszę Państwa o spokój, bo to jest debata, to nie jest... Państwo macie, panowie mają prawo zadawać pytania, kiedy, nie kiedy chcą, ale mają prawo zadawać, dopóki się nie kłócą, spokojnie mogą sobie zadawać pytania.
ja proszę Państwa, chciałbym tak, bo tutaj już taki nastrój się widzę robi, pan, pan kandydat Jończyk z panem kandydatem Klinowskim już sobie takie jakieś tam, prawda, szczegółowe sprawy, przepychanki robią. No ale mnie się wydaje, że tu celem myśmy się tu spotkali nie po to, żeby się pacyfikować nawzajem, bo to, że nas tu jest trzech, to co prawda nie tenorów, bo ja altem jeszcze trochę jadę. Spotkaliśmy się tu po to i po to jest, mieszkańcy przyszli, żebyśmy na temat tego miasta jakąś receptę dali.
Ma pan pytanie do któregoś z kandydatów?
Oczywiście, to znaczy pani prowadzi, tak widzę, słyszę.
To bardzo proszę go zadać.
Więc chciałem zapytać pana Mateusza Klinowskiego, jak, jak jako przyszły burmistrz wyobraża sobie współpracę ze społeczeństwem szeroko pojętym.
Szanowni Państwo, jak wspomniałem na samym początku, zajmuję się demokracją, także demokracją partycypacyjną i partycypacją obywatelską. To są terminy, które mogą w tym kontekście teoretycznym niewiele Państwu mówić, natomiast one mają bardzo konkretne przełożenie na nasze życie. W moim programie, przepraszam, w punktach, które można przeczytać w minutę na mojej stronie internetowej, ale zauważcie, można w minutę się z tym wszystkim zapoznać, więc to też jest jakiś plus. Możecie Państwo znaleźć postulaty stworzenia Młodzieżowej Rady czyli reprezentacji młodzieży wadowickiej, która będzie służyć samorządowi, w tym burmistrzowi, radom i będzie kreować pewne inicjatywy, które później będą przekuwane w konkretne uchwały. Chcę stworzyć również Radę Seniorów, czyli takie miejsce, w którym ta grupa seniorów ciągle rosnąca w Wadowicach będzie mogła wyrazić swój interes, będzie mogła sformułować swoje potrzeby i to będzie również brane pod uwagę, tam, będzie, tam będą powstawały inicjatywy uchwałodawcze, później trafiały pod y, obrady Rady Miasta.
Ma pan jeszcze jedno pytanie? Bo pan ma limit dwóch pytań.
Tak, ale to może pan, pan Jacek albo pan, pan Mateusz będzie pytał.
A przecież Mateusz nie zadał jeszcze. Co, co, co z tą prowadzącą?
Odpoczął pan już? Może pan zadać pytanie?
No dobrze, panie starosto, skoro wywołał mi pan tablicy poważne pytanie, ja też mam poważne pytanie do pana. Mianowicie tak, chciałbym wrócić do roku dwa tysiące dziesiątego. Część z państwa może już tych spraw nie pamiętać. Wówczas dyrektorem szpitala był doktor Czopek. Mówiło się o nim, że jest dyrektorem, który rządzi twardą ręką, jest biznesmenem, który stara się szpital wyprowadzić na prostą. Czopek przygotował plan naprawczy i został odwołany przez nowego starostę Jacka Jończyka. Jacek Jończyk w maju dwa tysiące dziesiątego roku rozpisał konkurs, w wyniku którego piętnastoosobowa komisja wybrała dyrektora pana Jarzębowskiego na dyrektora Z U S.
To jest pytanie o program?
Następnie pan starosta unieważnił ten konkurs i uczynił dyrektorem panią Urszulę Lasę, która zdobyła dwa głosy w tym konkursie. Jak można się domyślać, były to głosy pani wicestarosty i pana starosty, którzy byli w tej komisji. I teraz pani Lasa, z wykształcenia pedagog, została dyrektorem szpitala.
Pan jest prorokiem? Jasnowidzem. Jasnowidzem.
Ale panie Mateuszu, to nie, co, co, o czym my mówimy?
To nie na temat w ogóle. Pan nas obraża.
No przepraszam, chcę zadać pytanie.
Ale o
Chcę zadać pytanie.
Ale o mieście, o przyszłości.
mieście, o, o gminie, o Wadowicach?
Chcę zadać pytanie o przyszłość.
To jest pytanie o program?
O przyszłość. Pani Lasa została wybrana dyrektorem, po czym następnie przy, przystąpiła do procesu mnożenia stanowisk. Pojawił się kierownik kancelarii.
Gdzie jest pytanie?
Starosta twierdził, że jest to część planu restrukturyzacyjnego. Pojawił się główny specjalista do spraw medycznych, żona kuzyna pana starosty, który dzisiaj startuje razem z nim w komitecie.
Nie, no to panie...
Nie no, to, to jest...
Chwileczkę. Pan, pan, nie, przepraszam Zbyszek, ale chcę zadać pytanie.
No to pytanie.
Jest to pytanie niezwykle istotne, dlatego że skoro w ten sposób wyglądało zarządzanie Z O Z-em, czyli unieważnienie konkursu, wybranie osoby, co do której można twierdzić, uważa, część opinii publicznej uważa, że jest koleżanką, koleżanką pani wicestarosty.
Oszustwo i kłamstwo, oszczerstwo, to jest oszczerstwo pana.
Okej, może oszustwo. Ta pani, ta pani pierwsze co robi, jej pierwsza decyzja.
No dobrze, nie.
Nie no, nie może takich słów wypowiadać publicznie i obrażać.
Przepraszam, chcę, chcę zadać, chcę zadać proste pytanie. Jeżeli tak ma wyglądać zarządzanie Z O Z-em w wykonaniu pana starosty, że zatrudniane są na stanowiskach kierowniczych krewni i znajomi, jeżeli załoga pisze na wstępnie listy o tym, że jest
Poziom opłata. Ale gdzie jest pytanie?
że jest represjonowana w miejscu pracy. Mam tutaj list całej załogi Z O S w Wadowicach, Rada Pracowników. List z dwa tysiące czternastego roku. Pytanie brzmi tak. Jakie gwarancje mają mieszkańcy Wadowic, że nie tak będą wyglądać pana rządy, gdy zostanie pan burmistrzem Wadowic? No to, to jest dla mnie prosta i podstawowa sprawa. Jeżeli
Proszę Państwa, dobrze.
Proszę Państwa, może troszeczkę uspokoimy emocje, bo to jednak one sięgają tutaj zenitu, a myślę, że te moje wyjaśnienia, które za chwileczkę przedstawię, troszeczkę Państwu sprawę naświetlą, wyjaśnią, jak to wszystko wyglądało. Myślę, że jako doktor nauk prawnych powinien Pan rozróżniać pewne, pewne rzeczy. Unieważnienie konkursu. To nie było unieważnienie konkursu. Po pierwsze, zarząd powiatu nie miał, nie miał obowiązku wyłaniać nowego dyrektora w drodze konkursu. Postąpiliśmy tak dlatego, ponieważ chcieliśmy, aby pojawili się inni, ciekawi, nowi kandydaci na to stanowisko. Oczekiwania były takie, aby był to ktoś po prostu z zewnątrz. Jeżeli chodzi o kulisy odwołania doktora Czopka, to znowu pan nie ma pełnej wiedzy, ponieważ pan doktor Czopek w rozmowie ze mną sam zrezygnował z tego stanowiska. To jest odpowiedź na to, że został odwołany. Nieprawdą jest. Również nieprawdą jest, że doktor Czopek przedstawił program naprawczy. To był program, który z pewnością pokazywał pewne działania, ale te działania nie skutkowałyby takimi efektami, jakie to efekty osiągnęła pani dyrektor Urszula Lasa. I chcę powiedzieć, że to nie był maj dwa tysiące dziesiątego roku, tylko to był lipiec dwa tysiące jedenastego roku. Od pierwszego lipca dwa tysiące jedenastego roku pani dyrektor Urszula Lasa objęła stanowisko, zostało jej powierzone przez zarząd powiatu. Jeżeli chodzi o wynik finansowy, proszę Państwa, rok dwa tysiące dziesiąty, gdzie y, szpital zamykał stratą sześć milionów dwieście, po pół roku działalności pani Urszuli Lasy strata wynosiła trzy miliony sto. Następny rok to wynik finansowy również ujemny, minus pięćset piętnaście tysięcy, a kolejny rok to siedemset bodajże czterdzieści cztery tysiące. Chcę tylko dopowiedzieć, że dyrektor jest dyrektorem samodzielnego, publicznego zespołu zakładów opieki zdrowotnej. Starosta nie jest od sterowania i nie od mówienia i zatrudniania w tym, w tej placówce. To jest odrębny podmiot.
Ma pan rację, konkurs był w maju dwa tysiące jedenastego roku. Pan unieważnił jego efekt, nie sam konkurs.
Nie.
Konkurs był tylko dla pana wskazówką, kogo mógł pan wybrać jako zarząd powiatu.
Nie.
To są kwestie...
Nie, nie unieważniłem jego, tego konkursu.
Efekt pan unieważnił, bo wybrał pan kogoś innego.
Nie. Komisja konkursowa, komisja konkursowa przedstawia zarządowi powiatu kandydatów do wyboru.
Tak, ja to rozumiem. Pan, pan wybrał kogoś innego i tyle.
Pytania, nie oceny.
Natomiast chciałbym tutaj oddać głos osobom, które pracują w szpitalu. Pielęgniarki oddziału chirurgii urazowej piszą tak: likwiduje się stanowiska, na których pracowali ludzie z doświadczeniem, a tworzy się nowe i przyjmuje osoby powiązane z panią dyrektor i panem starostą.
Pytanie. Po co jest ta prowadząca?
Rada Pracowników Z O S, to jest kwiecień dwa tysiące czternasty rok, pismo, mówi tak: zarządzanie odbywa się przez zastraszanie zwolnieniami, poniżanie, naruszanie godności pracowników. Pani dyrektor otrzymuje nagrodę dziesięć tysięcy złotych za świetną, świetne zarządzanie placówką, podczas gdy pracownicy żyją, uważają, że są poniżani.
To są pytania. Tak?
I oczywiście, oczywiście tak, to są nieważne głosy. To są nieważne głosy pracowników Z O S z pewnością. Teraz mam pytanie do Zbyszka Jurczaka, bo chciałem po prostu położyć kontrę. No oczywiście można widzieć tą sytuację inaczej, a pracownicy widzą ją inaczej. Widocznie się mylą, bo starosta jest wspaniałym, wspaniałym urzędnikiem.
Zamykamy naszą debatę, a jeszcze mam prośbę do naszych kandydatów na wspólne zdjęcie.
A kto ją zorganizował tak a propos? Bo Mateusz powiedział, że to on.
Mediator! Z uwagi na mój wiek.
Sadownicy to nie frajerzy.